Cześć, ja nazywam się Joanna Pelczyńska-Fryske i witam Cię w podcaście Niemiecki Fyrtel, w którym pokazuję, że niemiecki wcale nie jest trudny, no i na pewno, że nie jest nudny. Czasami mówię o gramatyce, czasami o słownictwie lub o tym, jak tych magicznych słówek można się nauczyć. Jeśli taka tematyka jest dla Ciebie interesująca, to zapraszam Cię do słuchania.
Hej, czy ty też masz ostatnio wrażenie, że świat bardzo przyspieszył i czas jakoś tak bardzo szybko leci? Idę na zakupy w poniedziałek i zanim się obejrzę, obieram ziemniaki na niedzielny obiad. Ale z czasem nie ma co walczyć. Jest za to coś, z czym możemy wspólnie powalczyć. I są to przyimki czasowe, tak zwane Temporalpräpositionen. Präposition to jest właśnie przyimek, a temporal, czyli coś czasowego. Temporalpräposition. Dlaczego wybrałam taki właśnie temat? Po pierwsze, często uczący się niemieckiego mają problem, jaki przyimek wybrać. Czy będzie to am Montag, im Montag, to są takie proste przykłady. Ale jak na przykład powiedzieć za miesiąc, za dwa, albo nie daj Boże, przyjdzie nam powiedzieć godzinę temu, miesiąc temu, rok temu. Jednym naszym przeciwnikiem jest właśnie sam przyimek. Ale, gdyby to był nasz jedyny przeciwnik, to walka byłaby już prawie wygrana. Jednak nie możemy zapominać o gramatyce, czyli o naszym głównym przeciwniku. Bo przecież wiecie, że każdy przyimek wiąże się z konkretnym przypadkiem. Dziś skupię się tylko na przyimkach, które łączą się z dativem, czyli zazwyczaj jest to trzeci przypadek. Możesz sobie od razu zapamiętać, że przyimki dzisiejszego odcinka są po prostu używane z dativem koniec kropka. I nie musisz zastanawiać się, jaki teraz wybrać przypadek. Przyimki z innymi przypadkami pojawią się być może w kolejnych odcinkach. Ale chcę to tak ustrukturyzować, żeby zminimalizować ryzyko pomyłki, czyli ryzyko błędu. Poza tym, po co sobie utrudniać? Pamiętajcie, że nauka języka to nie jest bardzo prosty temat, dlatego trzeba dzielić ten materiał i starać się podchodzić do niego logicznie. Pierwszy przyimek to oczywiście an. An łączy się, uwaga, z dativem. Dlatego najczęściej słyszaną formą jest nie samo an, a am. A am to nic innego jak an dem.
An łączymy na przykład z dniami tygodnia. Mówimy am Montag. Am Montag habe ich Deutschunterricht. Mam niemiecki w poniedziałek. Am Montag habe ich Deutschunterricht. Am Montag habe ich Deutschunterricht, aber die Hausaufgaben mache ich immer schon am Samstag. Czyli niemiecki mam w poniedziałek, ale zadania domowe zawsze robię już w sobotę. Dni tygodnia są rodzaju męskiego. Der Montag, der Dienstag i tak dalej. I teraz będzie coś już nie tak oczywistego. Przyimek an łączymy oczywiście również z samym słowem dzień, czyli der Tag. Po polsku mówimy i w tym dniu zrozumiałem, że ją kocham. A jak to będzie po niemiecku? Właśnie w tym dniu. Możemy powiedzieć und an dem Tag lub an diesem Tag. Und an dem Tag habe ich verstanden, dass ich sie liebe. Und an dem Tag habe ich verstanden, dass ich sie liebe. Albo der Tag, an dem ich sie geheiratet habe, war der schönste Tag meines Lebens. Czyli dzień, w którym ją poślubiłem, był najpiękniejszym dniem mojego życia. Der Tag, an dem ich sie geheiratet habe, war der schönste Tag meines Lebens. Jeśli zdarzyłaby się sytuacja, że przesłuchuje nas policja i pyta, co robiliśmy we wtorek 12 maja 1986 roku, możemy odpowiedzieć Ich weiß aber nicht mehr, was ich an dem Tag gemacht habe. Czyli nie wiem, co robiłem tego dnia. Ich weiß aber nicht mehr, was ich an dem Tag gemacht habe. An łączymy z dniami tygodnia, no i oczywiście konieczny jest datyw. Kolejny przyimek to ab. Ab oznacza od, ale uwaga, stosujemy go do teraźniejszości i przyszłości. Czyli jeśli chcemy powiedzieć od wczoraj albo od roku 2017, to musimy użyć innego przyimka, który się również pojawi. Ab oznacza od i oczywiście konieczny jest datyw. Żeby łatwiej było Tobie rozumieć końcówki i przypadki, o których mówię, zerkaj na tabelkę odmiany rzeczownika. Jeśli coś zaczyna się od następnego poniedziałku, będzie to ab dem nächsten Montag. Ab dem nächsten Montag. Ab dem, ponieważ dni tygodnia są der, mamy datyw, a w datywie z der robi się dem. Ab dem Montag. Tak samo robimy z datami. Jeśli mamy na przykład urlop od 20 maja, to powiemy Ich habe Urlaub ab dem 20. Mai. Ich habe Urlaub ab dem 20. Mai. Kolejny, jeden z najczęściej mylonych i nieznanych przyimków to przyimek in. I teraz zatrzymamy się na chwilę i zastanówmy się nad dokładnym znaczeniem przyimka in lub nad znaczeniem słówka in. Pewnie znacie znaczenie lokalne tego przyimka.
Na przykład in der Arbeit, in der Schule, im Büro, im Geschäft. Na tym właśnie polega pułapka, że niektóre przyimki, ba, niektóre słówka, mają znaczenie i lokalne, i czasowe, i jeszcze czasami inne. I tak właśnie jest z in. Ma ono znaczenie lokalne jako w, ale ma też znaczenie czasowe. I oczywiście na tym znaczeniu czasowym się skupimy. Jeśli po polsku mówimy, że coś się dzieje za 2 dni, za 8 godzin, za 2 lata, to to słówko polskie przetłumaczymy właśnie za pomocą niemieckiego in. Jeśli film kończy się za godzinę, powiemy Der Film ist in einer Stunde zu Ende. In einer Stunde. Dlaczego? Bo Stunde jest die. Wiadomo, datyw i z einer Stunde robimy einer Stunde. I mamy in einer Stunde. Der Film ist in einer Stunde zu Ende. Tak samo będzie z Woche. Za tydzień mam urlop. In einer Woche habe ich Urlaub. In einer Woche habe ich Urlaub. Ale. Co powiemy, jeśli coś dzieje się za miesiąc? Na przykład przeprowadzam się za miesiąc. Ich ziehe in einem Monat um. Tu mamy umziehen rozdzielnie złożony. Ich ziehe in einem Monat um. In einem Monat. Dlaczego? Monat jest der, wiadomo. Koniecznie jest datyw, a w datywie przy der jest właśnie einem. Dlatego mamy in einem Monat. Czy wy widzicie, jakie to jest proste? Kluczem do sukcesu są tutaj dwie rzeczy. Tabelka i znajomość rodzajników. Jeśli coś dzieje się za rok, to będzie tak samo in einem Jahr. Jeśli ktoś kończy studia za rok, może powiedzieć In einem Jahr bin ich fertig mit meinem Studium. In einem Jahr bin ich fertig mit meinem Studium. In einem Jahr, bo jest das Jahr, datyw i mamy einem. Kolejny ciekawy przyimek czasowy, podkreślam, czasowy, to nach. Nach oznacza po, na przykład po godzinie, po miesiącu, po tygodniu. Po godzinie już wiedziałam, że się kiedyś pobierzemy. Nach einer Stunde wusste ich schon, dass wir irgendwann heiraten. Nach einer Stunde wusste ich schon, dass wir irgendwann heiraten. Albo, uwaga, nach einer Woche bei meinen Schwiegereltern wollte ich meinen Mann nur noch verlassen. Czyli po tygodniu u moich teściów chciałam po prostu opuścić mojego męża. Nach einer Woche bei meinen Schwiegereltern wollte ich meinen Mann nur noch verlassen. To oczywiście jest zdanie teoretyczne, nie nawiązuje ono do prawdziwych faktów. Tak na marginesie. Nach einem Jahr in Deutschland habe ich schon ziemlich gut Deutsch gesprochen. Po roku w Niemczech mówiłam już całkiem dobrze po niemiecku. Nach einem Jahr. Das Jahr i w datywie einem. Mówiliśmy już o przyimku ab, który oznaczał od i stosowaliśmy do teraźniejszości i przyszłości.
Jeśli mówiliśmy o teraźniejszości i przyszłości, to musimy mieć również coś do przeszłości. Od stosowany do przeszłości to oczywiście seit. I seit łączymy również z Dativem. Już od tygodnia jestem chora. Ich bin schon seit einer Woche krank. Ich bin schon seit einer Woche krank. Nie widziałam swojej rodziny od miesiąca. Ich habe meine Familie seit einem Monat nicht gesehen. Dlaczego seit einem? Monat jest der, mamy datyw, czyli używamy einem, seit einem Monat. Ich habe meine Familie seit einem Monat nicht gesehen. Od roku nie byłam za granicą. Ich war seit einem Jahr nicht im Ausland. Einem Jahr, bo jest das Jahr i zjeżdżamy aż do dativu i tam mamy einem. Ich war seit einem Jahr nicht im Ausland. I uwaga, przyszedł czas na kolejną gwiazdę dzisiejszego odcinka. I słówko bądź wyrażenie, o które jestem pytana średnio raz w tygodniu. Asia, a jak właściwie powiedzieć miesiąc temu albo tydzień temu? Po angielsku wystarczy wtedy dodać ago i po sprawie, a po niemiecku? No właśnie. Wystarczy nam magiczne słówko vor. Wyobraź sobie, że w niemieckim, chcąc powiedzieć, że coś się działo tydzień temu, rok temu, 30 sekund temu, powiemy po prostu przed rokiem, przed tygodniem, przed godziną. To ma sens, prawda? Przed to przecież vor. I zagadka stulecia rozwiązana. Przed rokiem poznałam mojego męża. Ich habe meinen Mann vor einem Jahr kennengelernt. Jest das Jahr, vor również się łączy z Dativem. Z das w datywie robi się einem, vor einem Jahr. Ich habe meinen Mann vor einem Jahr kennengelernt. Das letzte Mal war ich in Deutschland vor einer Woche. Ostatni raz w Niemczech byłam tydzień temu. Das letzte Mal war ich in Deutschland vor einer Woche. Ich habe mein Studium vor einem Monat abgeschlossen. Zakończyłam studia miesiąc temu. Ich habe mein Studium vor einem Monat abgeschlossen. I cóż, to by było na tyle. Pamiętaj o tabelce z odmianą i o rodzajnikach. I staraj się te dwie rzeczy jakoś w całość połączyć. Staraj się nie zgadywać lub co gorsza, mówiąc bardzo brzydko i dosadnie, nie paplać co popadnie, bo tak już po prostu zostanie. Po prostu się zastanów nad rodzajnikiem i zerknij do tabelki. Wiesz teraz, że koniecznie jest datyw. Patrzysz der, die czy das, zjeżdżasz do dativu, patrzysz, jak to się zmienia i już gotowe. To naprawdę nie jest trudne. A teraz po tych jakże motywujących słowach czas na test lub powtórkę. Ja wypowiadam frazę po polsku, a ty po niemiecku. Od tygodnia jestem chora.
Seit einer Woche bin ich krank. Seit einer Woche bin ich krank albo ich bin krank seit einer Woche. Egal. Od następnego tygodnia. Ab der nächsten Woche. Za tydzień. In einer Woche. Za rok. In einem Jahr. Za miesiąc. In einem Monat. Za godzinę. In einer Stunde. Po miesiącu. Nach einem Monat. Po tygodniu. Nach einer Woche. Tydzień temu. Vor einer Woche. Rok temu. Vor einem Jahr. Po godzinie. Nach einer Stunde. Muszę przyznać, poszło bardzo dobrze. A jeśli nie, to sprawdź sobie rodzajniki podanych rzeczowników i zerknij na tabelkę. Na mojej stronie www.niemieckifyrtel.pl pod tym odcinkiem będą ćwiczenia, takie interaktywne, które sprawdzą się same. Warto do nich zerknąć i utrwalić odmianę rodzajnika lub właśnie te przyimki. Bardzo dziękuję Tobie za wysłuchanie tego odcinka i słyszymy się już w kolejnym.